Pan ma prawo wyrazić swoje opinie. Tutaj nie ma żadnych przeciwwskazań, żeby pan tego nie mógł robić. Ja ad vocem odniosę się akurat do pana wypowiedzi, bo ja byłem wnioskodawcą tego projektu uchwały. Ja tylko dodam, że wspólnie z panem starostą prowadziliśmy w swoim czasie rozmowy z burmistrzem miasta Sławna i nie będę mówił o całej historii, bo to nie o to chodzi, bo by się zrobiła debata i przeciągnęła się do wieczora, nie o to chodzi. Cel mamy jeden wspólny, i który musimy tu dzisiaj podjąć, na tak albo nie. I wyrażenie woli przez Państwa radnych będzie dowodem tego, jak postrzegamy sprawy działania na rzecz mieszkańców Sławna. Tutaj, jeżeli chodzi jeszcze o sformułowanie, panie radny, że w pośpiechu, szaleństwo wśród radnych, nie zgadzam się z tymi opiniami, bo to nie było szaleństwo ani pośpiech, to była normalna procedura nadana przy powoływaniu, przy podejmowaniu tej uchwały, także myślę, że tutaj ani ja, ani żaden z radnych, czy komisja, czy przewodniczący komisji nie kierowali się względami jakimiś osobistymi, czy niuansami, ansami dotyczącego podejmowanej przedmiotowej uchwały. Także, szanowny koledzy, z racji tego, że szanowny kolega jest pedagogiem, ja też pedagogiem, uważam, że takie dyskusje są nie na miejscu. Mam prawo ja też swoją opinię wyrazić. W związku z powyższym przechodzimy do pan starosta. Proszę bardzo, panie starosta.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, ja takich tylko kilka drobnych uwag, że ta droga to nie tylko mieszkańcy Sławna, to mieszkańcy całego powiatu, a nawet kraju, którzy no, przyjeżdżają na cmentarz tutaj sławieński. Także ta droga będzie służyć dużej ilości mieszkańcom nie tylko powiatu sławieńskiego. Następna kwestia. My jako radni będziemy zawsze stali przed dylematem, czy wysłuchać wnioski na początku sesji radnego Stępnia i te pieniądze przeznaczyć właśnie na większe ilości wykoszeń, napraw, łatania dziur, czy między innymi właśnie na taką inwestycję. To są dylematy, po to jesteśmy radnymi, żeby odważnie właśnie takie decyzje podejmować. I wiemy, że to się odbędzie przy braku pieniędzy, środków finansowych na zarząd dróg powiatowych, że to się odbędzie właśnie kosztem tych wniosków, które tutaj zgłosił pan radny Stępień. Nie ma innej możliwości. Wiemy i zdajemy sobie sprawę. Zarząd zaopiniował tą uchwałę pozytywnie. Oczywiście ma pewne dylematy związane z budowaniem budżetu, dlatego prośba do Rady, żeby te dwie poprawki po prostu uwzględnić, że oczywiście zarząd dokona naprawdę wszystkich działań, jeżeli zostanie ta uchwała przyjęta, żeby to nie było to, tylko było 500 tysięcy I po prostu na dzień dzisiejszy stwierdzam, że bez kredytu się nie obejdzie. Nie obejdzie oczywiście, zaciągniemy, tak planujemy przynajmniej wstępnie, większy kredyt zaciągnąć. Nie powiem dzisiaj jaki, bo jeszcze dokładnych wyliczeń nie mamy. I że to zadanie będzie wspólnie z burmistrzem Sławna zrealizowane na korzyść wszystkich tych, którzy z tej drogi będą korzystać.
Dziękuję bardzo. Rozumiem, panie starosto, że stanowisko zarządu jest zawarte w piśmie skierowanym do mnie. Jest to jako wniosek zarządu o wniesienie poprawek do projektu uchwały. Rozumiem, że ten wniosek poddany będzie za chwilę głosowaniu. Przypomnę, mój pierwotny projekt uchwały macie Państwo przed sobą. W związku z powyższym przystępujemy. Aha, dobrze. To otwieram dyskusję jeszcze w tym temacie. Proszę bardzo, radny Dominik Maliszewski.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, nie rozumiem czegoś w tym momencie, bo tak jak kolega Grzegorz Januszewski wcześniej przede mną zauważył, że przyjęliśmy porządek obrad dzisiejszego posiedzenia sesji w takim kształcie, jakim tutaj mamy. Odnoszę się konkretnie do druku numer 16. Mam pytanie tutaj konkretne w kwestii właśnie formalnej. Czy będziemy głosować projekt, którego pierwotnie wnioskodawcą był przewodniczący Rady Powiatu, czy będziemy przegłosowywać i czy to jest w ogóle możliwe? I tutaj także pytanie do pana radcy prawnego, czy jest możliwe przegłosowywanie teraz tych poprawek podczas tego podjęcia uchwały, podczas tego projektu uchwały? Czy to jest w ogóle możliwe? Co jeszcze chciałbym powiedzieć, bo nie miałem okazji wypowiedzieć się także inne komisje w tej